Siemaneczko widzowie, z tej strony Tomek Fromek 2003 Play Game. A dzisiaj ze mną rozmawia przez telefon Mleko It. Kurde, bo ja jestem na tym, na kreatywie. Czy na przetrwaniu jestem. No już możesz mówić. O kurde, ej, ja zginę za chwilę, ludzie. Ludzie, ja mam półtora serca. Dobra, no można. A dzisiaj speedrunujemy losowy item z Koła Fortuny. To kręcę. I... No, każdy item w grze. Aha. Aha. Samorodek żelaza. No to fajnie. O, mam półtora serca, nie? Nie mam, jestem na przetrwaniu. Bierzemy sobie drewno. No ale przełączyłem się. Widzowie nic nie widzieliście, nie? Crafting table. No nie wiem, no może widzieli, ale... O, strzały darmowe, dzięki. Tutaj... Dużo drewna się przyda, do kopalni trzeba. A ja mam pół serca. No nie wiem, no dobra. Ej, ej, to jest kowal w ogóle w tej wiosce. O, jest, mam. <laughs> Zgniłe mięso. Dzięki za buraka. No ale czemu on nie chce jeść? Aha, nadal mam pół serca. No tak. No, na moim serwerze. A wy już możecie wbijać na mojego Discorda. Link może będzie w opisie link. Nie będzie. Dobra. Po pierwsze, trzeba zdobyć żarcie, czyli te siano.
No nie, wziąłem sobie siano. Crafting. No tak, mleko jest nic nie robi. Wcale. Ja nie wiem, czy w ogóle miecz mam. No ale wiecie, widzowie, subskrybujcie kanał. Ej, to jest golem. I to będzie jeszcze łatwiej to zrobić. Bo jestem w wiosce. Dobra, tylko mam bloki. Mam 4 bloki, więc... Czekaj, bo ja nie mam ogólnie jakichś dobrych rzeczy. Więc... Ty jak swój crafting tam zostawiłem. No tak, ale... Dobra, czekaj, ale co ja mam tu zrobić teraz? Wszystko na deski. Patyki robimy. Dobra, drewnianym mieczem to rozwalę, tyle. Dobra, ten golem jest tutaj. O kurde. Ej. Kurde, no nie dosięgam tego. O kurde, o kurde. Za chwilę będzie jeszcze łatwiej zrobić ten samorodek żelaza. Jest, mamy żelazo. I żelazo trzeba po prostu przerobić na samorodki. Mam! Widzowie, udało mi się zrobić samorodek żelaza. Więc subskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda, lajkujcie filmy. Wpadajcie też na kanał Mikołaja Yc. No, polecam, bo tam nikogo nie ma. No. Ogólnie jest teraz rano i idę do szkoły niedługo, tak za godzinę. No, trochę więcej, ale opłacało się zrobić taki szybki speedrun. No, wiecie co robić, nie? Subskrybować kanał. Po więcej filmów. Mleko jest nawet poleca. Więc